O tej nowej komedii romantycznej w kinach niekoniecznie musieliście słyszeć, a naprawdę warto ją sprawdzić. A tą komedią romantyczną jest Eternity z Elizabeth Olsen, Callumem Turnerem i Milesem Tellerem w rolach głównych. Koncept jest dosyć prosty, ale też ciekawy i rzadko spotykany w komediach romantycznych. Wyglądało tak, że po śmierci ludzie idą do czegoś zwanego Afterlife, gdzie muszą wybrać oni swoją wieczność, gdzie spędzą, tak jak nazwa wskazuje, swoją wieczność, ale mogą też czekać na swoich ludzi, a raczej ludzi ze swojego życia, żeby wiadomo, ewentualnie spędzić tę wieczność wspólnie z nimi. No i główna bohaterka, która tutaj jest grana przez Elizabeth Olsen, niestety odchodzi z tego prawdziwego świata, w którym my dzisiaj żyjemy, a w tym niebie, a raczej w tym Afterlife spotyka swoich dwóch mężów. No i teraz Joan, grana przez właśnie Elizabeth Olsen, musi wybrać, z którym z nich spędzi tę swoją wieczność. I tak wiem, pomysł na ten film nie brzmi może zbytnio zachęcająco, ale naprawdę hear me out. Przede wszystkim Eternity nie jest tak przewidywalne fabularnie, jak może wam się wydawać. Jest tutaj fajna gra aktorska, jest tutaj fajna muzyka, no na wielu płaszczyznach on jest po prostu w porządku, ale też elementem, który się wybija ponad całą resztę i chyba najbardziej dla mnie, są kolory. Coraz mniej jest kolorowych filmów, a w Eternity mamy pełne spektrum, pełny wachlarz barw. No naprawdę kolorystycznie tutaj co drugi kadr, jak nie co półtora kadru, mamy eksplozję barw i to jest przepiękne. Za bardzo nie mam się o co przyczepić do tego filmu. I koniec końców ten film też jest dosyć poruszający, więc powiedziałbym, że jak na komedię romantyczną to naprawdę mamy tutaj pełen pakiet wrażeń, tych pozytywnych. Więc naprawdę, jeżeli nie macie pomysłu, na co przyjemnego wyjść do kina w najbliższym czasie albo na co wyjść do kina na randkę, to Eternity jest prawdziwym strzałem w dziesiątkę. A jeżeli chcecie więcej filmowych ciekawostek, recenzji i tak dalej, i tak dalej, to zapraszam Was do zafollowowania tego profilu.